そろそろオラとやろうぜ。
いち対いちにこだわってる場合じゃないだろう。
Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja i tym razem, jak ostatnio był Goku Black, czas na Blue Duo, akurat miałem farta, że te karty trafiłem. Yy, I tak, przejdźmy do omawiania, akurat moja karta jest w tej pierwszej rotacji. Yy, I tak, ich leader skill to Future Saga, Fused Fighter i dodatkowe boosty do Final Trump Card, Bond of Parent Child. Jeżeli chodzi o super atak efekty, to jest Greatly Raises Attack, Raises Def na jedną turę i zmniejsza atak. A jeżeli chodzi o osiemnaście ki, to jest Greatly Raises Attack i daje supporta sześćdziesiąt procent defa, więc kolejne super, super atak efekty. A jeżeli chodzi o pasywkę, to przejdźmy na szybko. Atak def dwieście procent, dodatkowy ki plus dwa ze zebranym orbem, z każdym superclass albo Future Saga postacią, atak def pięćdziesiąt procent do stu pięćdziesięciu, szansa na unik i redukcja obrażeń sześćdziesiąt procent, tam dodaje się po dwadzieścia, wystarczą trzy karty. Jeżeli wszystkie karty w danej turze są superclass, albo jeżeli jest inna postać Future Saga, robi dodatkowo superkę, szansa na unik dwadzieścia procent, więc mamy osiemdziesiąt procent szansy na unik, redukcja obrażeń dziesięć procent, więc mamy siedemdziesiąt i osiemdziesiąt, więc nice. Oprócz tego, jeżeli jest Active Skill lub osiemnaście albo więcej ki, dostajemy atak dwieście procent i atak effective against all types. Dodatkowy def, jak do, otrzymamy hita, więc nieźle. Link set, jak widać, Super Saiyan, Saiyan Warrior Race, Warrior Gods, Kamehameha, Prepare for Battle, Fierce Battle i Legendary Power. Mm, Active Skille będę omawiać później. I tak, team tutaj postarałem się złożyć dość mocny, więc powinno być nieźle. Jest tutaj fajna sprawa z tym Active Skillem Goku. A, jeszcze jedna rzecz, to muszę wspomnieć koniecznie. Jak spojrzymy sobie na tą kartę, ma po prostu mnóstwo, mnóstwo kategorii, przez to, że to jest ta karta z plusem. Więc naprawdę pięknie. Akurat Vegito tutaj nie dostanie jakichś większych orbów. Mam nadzieję, że jakiś duplikat do niego wleci później w parcie drugim tej celebracji. Okej, dostaję superkę tutaj na twarz. Trochę szkoda, ale no dobra, niech będzie. Double digits. Yy, dwadzieścia sześć milionów. Okej. Wydawało mi się, że będzie troszkę więcej, no ale dobra. Yy, Oni mają przez to, że tyle kategorii, to o mój Boże. Holy shit. Sekundę. E, chyba tak to powinno działać. E, pozwólcie, że sobie przeklikam, bo tutaj na razie nie będzie nic ciekawego. E, aha, <laughs> dobra, nieważne. Nie, nie, nie tak to się zrobiło. E, to pozwólcie, że trochę w inny sposób to zrobię, tylko dajcie mi chwilkę. E, o właśnie, w ten sposób. To są wszyscy liderzy dwieście procent do tej karty, więc naprawdę olbrzymi wybór. Naprawdę wielki. W porównaniu do Goku Blacka to... Nie, Goku Black też ma dużo tych liderów dwieście procent, no ale i tak tutaj jest dopiero masakracja wielka, jeżeli chodzi o mm, tego lidera. O tych liderów, więc naprawdę nieźle, naprawdę dobrze to wygląda. Można ich wpakować bez problemu, w szczególności, że ich warunek to jest ewentualnie super class postać, a jednak większość dobrych kart w grze jest super class. Yy, nieważne, że <laughs> no, jakby jeszcze Tien był super class, to by nie miało sensu, ale Tien jest naprawdę świetny. Yy, jestem wielkim fanem tego Tiena i myślę, że niejednokrotnie będę z niego korzystał, biorąc pod uwagę jego nulifikację, jego bombę, active skill i w ogóle. O, przydał się na milion arenę, tylko po co, jak to żadnych efektów większych nie miało. W każdym etapie wyrobiłem, w każdym? Chyba w każdym. Wyrobiłem powyżej dziewięćdziesięciu milionów, więc no. Wpakowałem tutaj jeszcze sobie tego Seza Vegito Blue, który może też dostanie swój materiał. No ale dobra, ja to tutaj, a w sumie zostaję w ten sposób, później sobie wyfloatuję tego Vegetę, niech tutaj weźmie się, nastakuje chociaż odrobinę i powinno być dobrze. Vegeta tutaj da naprawdę dobrego supporta i mam nadzieję, że to wszystko ładnie się uda pokazać w tym materiale, jak to wygląda, bo jeszcze ten active skill, co ma Goku, jest naprawdę mocny. A, jeszcze jak to nagrywam, dostaliśmy niedawno informację, że Eza dostanie int Zamasu. E, niestety Vegeta Trunks nie było żadnej informacji, co jest akurat dość smutne, a to by się naprawdę przydało, e, biorąc pod uwagę właśnie część Vegety w tej karcie. No ale dobra, przechodzimy dalej. E, I tutaj, tutaj, tutaj jak to wygląda z tymi stakami u godów. pięć, nice, doskonale. No niestety tak ładnie powiedzieć nie mogę o tym polu z orbami, więc no niestety będziemy tutaj trochę do tyłu z stakowaniem, no ale co ja poradzę, no niestety tak się pole orbów ustawiło. Także no, no cóż, mogło być lepiej, mogło być gorzej.
Przynajmniej gody się tutaj nastakują. Okej. Okay. Jeżeli chodzi o builda do tej karty, to nie ma jakoś krytów, więc leciałbym głównie kryty. Additional dodge też porówno mniej więcej, więc no. Trochę krytów by mu się przydało, to wydaje mi się okej. Okay. W sensie kryty, jeżeli chodzi o część Goku, bo ile dobrze pamiętam, część Vegety miała tutaj kryty, tak, miała kryty. Także no, no nie wiem, to już według własnych preferencji, ja tutaj mam ich na pięćdziesiąt pięć procent, orby dałem z tego eventu, co aktualnie jest dostępny, więc jakiejś możliwości takiej personalizacji aktualnie nie posiadam. Może kiedyś, może jak będzie jakiś fart. Zobaczymy. W sumie jak to nagrywam, wspomniałem o tych kartach, to zadam wam pytanie. Mają być te summony za te tikety, yy, różnie rozłożone. Tam chyba do stu ticketów i jak zrobi się summona za pięćdziesiąt ticketów, to jest czterdzieści cztery procent szansy na nową kartę, tylko to jest chyba w formie singla. Yy, Nie pamiętam, jak to wyglądało. Yy, Jak robicie? Czy lecicie na karty w parcie jeden, w parcie dwa i zauważyłem, że tutaj ta nakładka przeszkadza trochę. Na karty z partu pierwszego, czy z partu drugiego? Czy jakoś porówno? W sensie wiem, jeszcze nie wiemy, jak do końca wyglądają te karty, co będą na part dwa, ale możemy <clears throat> sobie coś podejrzewać. No ja akurat, jak widać, posiadam obie nowe karty, więc no, okej. Tego się nie spodziewałem do końca. Dobra, dwieście koła. Bywało gorzej. Dzięki Vegito za dodge.
この気は、まさか、ベジータ。やった、やっぱそうだった。
か、カカロット。
ベジータ。
カカロット、余計な真似だぞ。
ああ、わかってる。俺はあんな強いやつ初めてだ。武者震いしてきたぜ。
結局、無策で来てしまったな。
なに、では明日、必ずな。
貴様は楽天的すぎる。
Okej. E, naprawdę sporo animacji teraz wleciało, no ale dobra. E, Frienda zostawiam. Vegeta tutaj się trochę nastakował. E, ty też. E, I znowu jest tutaj trochę skromnie, jeżeli chodzi o to ki. Mm, wpakuję ciebie w pierwszy slot, nie powinno być jakichś większych problemów, może nawet i nie dokończysz e, tego. E, także może się uda, może nie. E, Tego e, Active Skilla Gogety chcę zostawić sobie na później, e, to na pewno. Mm, jak już będzie tam jakaś końcowa faza. No i podobnie jak w poprzednim materiale, okej, nie spodziewałem się, że aż tyle damage'a dostanie, no ale okej, nie, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Yy, że tak jak w poprzednim materiale, na jednym skupię się na supporcie, a na drugiej karcie na y, tym nuker, y, bardziej mogę to nazwać Active Skillu. Yy, dobra, jak pole orbów, czy mamy jak się podleczyć? Yy, tak powiedziałbym, że średnio, bo chciałbym tych godów zostawić tutaj w rotacji. Wezmę tutaj te wszystkie fizyczne orby, które mógłbym dać Vegito i wtedy się podleczyć. Ale tutaj gody z tymi dziewięcioma superkami, to tutaj powinniśmy się podleczyć do fulla. Dokładnie, więc nie jest źle. Nie jest źle, Vegito tutaj na koniec może nawet i zmasakrować tą fazę. Także zobaczymy, jak to wyjdzie końcowo. trzydzieści milionów, trochę się nastakujemy. W następnej fazie będzie ten Jiren yy, i się przekonam. Się przekonam, jak te karty wyjdą. Yy, Tutaj Vegito będzie miał gwarantowanego dodge'a, w sensie o ile to się uda wykończyć yy, Kefle w tej rotacji, co w sumie nie wiem, czy będzie takie proste. Chociaż ten Vegito na koniec, jeżeli weźmie wszystkie te kryty, powinno być dobrze. No, jeżeli chodzi o Vegito, to akurat kryty są mu potrzebne, bo z tego co pamiętam, nie ma ich w pasywce. Ale na pewno mogę ocenić te dwa Seza, właśnie Vegito i Goku Blacka Rose, na naprawdę dobre. No i właśnie, jeszcze zobaczę, czy będą mieć swój osobny materiał, czy tylko tak pobocznie. Zobaczymy jeszcze, jak się wkręcę w YouTube, bo myślę, że na ten tydzień chciałbym trochę nagrać tych filmików. W przyszłym tygodniu zobaczę, jak to wyjdzie. Jednak podczas tych mogę ująć to wakacji. Dla mnie, no zobaczymy, czy jeszcze na magisterkę się wybiorę, ale jako inżynier to teraz mogę mieć spokój. Inżynier z Dokkana? No chciałbym. No niestety nie taki był mój temat pracy inżynierskiej. Yy... Dobra, nie wykończę. Nie wykończę akurat. Yy, że końcówka lipca to na pewno mam jakieś wyjazdy, początek sierpnia, w sensie środek sierpnia bardziej bym nazwał, yy, to tam będę jeździł na jakieś koncerty, nie koncerty i w ogóle, więc yy, troszkę się to porozjeżdża, no ale ogólnie jeżeli będę to sobie dobrze planował, to jakieś materiały powinny być w miarę okej. Okay. Dobra. Mm. Zrobię coś takiego, nie będzie to miało jakiegoś większego znaczenia. E, dobra, ciebie chciałbym nastakować jeszcze. E, ta, jeszcze tutaj wykorzystam fakt, e, albo nie. W następnej turze spróbuję. Okej, myślę, myślę, że to będzie e, dobry pomysł. E, dobra, to przejdę tutaj do części z Vegetą.
Jednak tutaj jeszcze pokażę, pokażę spraya. E, I dobra, jeżeli chodzi o super atak efekty, to poczekajcie, bo jakoś wolę dalej czytać to na monitorze. E, Greatly Raises attack def na jedną turę, zmniejsza defa przeciwnikowi e, czterdzieści procent i tutaj jeżeli chodzi o super atak efekty, ultra super atak, e, to jest Massively Raises attack, e, zwiększa sobie defa trzydzieści procent i jeżeli przejdziemy sobie do pasywki, to wygląda ona następująco, tylko sekundę. Okej. Okay. Ki plus siedem, atak def dwieście procent, wysoka szansa na kryta, wysoka szansa na dodge'a, redukcja obrażeń czterdzieści procent. No i właśnie tutaj by się przydało to E Z A. Eee, także e, tutaj by się przydało to E Z A do Vegety Trunksa, więc no cóż, jeszcze tego nie dostaliśmy. E, Ki plus trzy, atak def osiemdziesiąt procent dla postaci i postaci, które zawierają Trunks e, w nazwie jako trzeci ataker. Atak sto pięćdziesiąt procent, robi kryty gwarantowane. Kiedy atakuje z osiemnastoma ki, zadaje właśnie, dostaje właśnie dwieście pięćdziesiąt procent atak def, robi dodatkową superkę. No jeżeli jest active skill albo dwadzieścia ki, albo więcej, dostaje defa sto pięćdziesiąt procent i robi dodatkową superkę. Także myślę, że sobie zrobię to w ten sposób. Tutaj może... O, w ten sposób. Będę mieć więcej tego linków. Także polecimy sobie najpierw z tym active skillem i powinienem tutaj wykończyć tą keflę.
トランクスとこの未来のために貴様を倒す。父さん、食らえギャリック砲。トランクス、力を出し切れ。はい。ああ、これが人間の力だ。
Naprawdę potężny damage. Yy, jeszcze nie wspomniałem, jak wygląda sytuacja. Zlokuj mi w, yy, tego Gogarota. A nie, dobra, też, też może być, też może być. Yy, dobra, sekundę, tylko jeszcze yy, powiem, jak to wygląda z tym active skillem Vegety. Yy, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o tego active skilla, yy, zadaje damage, dostaje gardę, daje supporta Future Saga dziesięć, piętnaście procent, dodatkowe dziesięć procent dla postaci, które należą do Bond of Parent Child na cztery tury, więc naprawdę nieźle. I linkset, może gdzie ja idę, tutaj jest linkset, tylko jeden link mu się zmienia na Royal Lineage, więc nie jest źle. Dobra, tutaj godów, okej, nastakowali się ładnie, więc też ich przetransformuję. Także znowu polecimy sobie z lawiną Active Skilli. Tutaj Goku się trochę bardziej nastakował, więc sobie lecimy po kolei. Najpierw myślę, że od Gogety.
フュージョン。
俺は悟空でもベジータでもない。
俺は貴様を倒すものだ。これが最強のフュージョンだ。地獄へ送り返してやる。行くぞ、ベジータ。
クソったれが。
これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたパワーだ。
かかってこい、遊んでやる。
俺にもこのくらいはできるんだぜ。
Okej, naprawdę piękny damage i to jest rzecz, którą muszę powiedzieć, bo to jest naprawdę potężne, niesamowite w tym Active Skillu. E, dostaję tutaj atak trzysta procent, e, robię ultimate damage, e, atak def dwadzieścia procent. E, coś mi tutaj chyba z monitorem albo z O B S-em jest nie tak? Okej. Okay. Atak def dwadzieścia procent mogą nulifikować, no i właśnie tutaj to jest tak jakby domain U I Tech U I Goku dla jednej karty. Po prostu mogą unikać w stage'u, gdzie unik jest zablokowany. Dobra, tutaj dostaniecie pełne pole orbów. No i tutaj dostaniecie tutaj siedem. siedem będzie najwięcej, siedem orbów. Okej, dobra. W pierwszym slocie nie mam się co bać, Gogeta tutaj powinien nieźle sobie zadziałać. Okej. Superka w tym miejscu, okej. Akurat bez dodge'a ujdzie.
O, dostał więcej damage'a niż myślałem. Dużo więcej. No ale okej. Niech, niech będzie, niech będzie. Yy, dobra. Mm, w następnej turze może bym chciał zrobić yy, także mojego w zamianie w tego. W Vegetę, żeby pokazać tam już wszystko. Nie wiem, czy tak zrobiłem z poprzedni, w poprzednim materiale, no ale mniejsza z tym. Po prostu yy, czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej. Dobra. Mm, jakby jeszcze tam siadł kryt yy, do tamtego ataku Goku, tamtego Vegito, to by było jeszcze lepiej, no ale nie będę narzekać. Damage i tak był naprawdę dobry. Yy, Okej, tutaj A O E znowu. Okej, okay, pięknie z dodge'em, tutaj też. Yy, I Goku tutaj ile? sześćdziesiąt pięć czy ile? Nie, nie mam pojęcia. Nie, więcej. sześćdziesiąt dwa, okej, dobra, jednak nie więcej. Trochę mniej, trochę mniej. Co nie zmienia faktu, że to jest naprawdę dobry wynik. Dobra, additional y, kolejny, superka za czterdzieści prawie cztery miliony. Mm, także użyteczność tych kart, karty i active skilli jest naprawdę mocne yy, i bezproblemowo. To jest na pewno topka w Dokkanie. Jak ktoś myśli, że nie, to nie wiem, nie umie czytać, nie umie patrzeć. No nie wiem. No nie wiem, po prostu to widać na pierwszy rzut oka, że te karty są po prostu świetne. A tutaj gody też naprawdę <laughs> dobry wynik robią z tym wszystkim. Jakby jeszcze tutaj dostali tego supporta, co tam Vegeta daje na Active Skillu, to by było jeszcze lepiej, no ale tutaj już trochę nastakowania się plus ten Active Skill Gogety A G L zrobiło swoje, więc prawdopodobnie tutaj wykończę tego Jirena. Ta. A jednak nie superka? A i tak wystarczyło. Yy, dobra. Mm, jakoś przeżyć tą rotację. Yy, nie, no to myślę, że bez problemu. Tylko, o właśnie, tylko czy ja nie zadam za dużo damage'a. Tutaj Vegeta akurat się nie nastakował. Ty też się jakoś nie nastakowałeś, więc może się to udać. Yy, mniej więcej zgodnie z myślą. No ale dobra, niech będzie. Po prostu użyję tych dwóch active skilli Goku, a później active skilla Vegito. Raczej nie powinienem wykończyć tutaj y, tego Jirena A G L.
ぞ右の耳につけてくれ。頼む。ベジータ。
よこせ、早く。いいんだろう、これで。
サンキュー、ベジータ。
こいつがスーパーベジータ。
お宝の威力を見せてやるか。遠慮はしねえぞ。
Dobra. E, jak to by wyglądało później? Miałbym godów, więc e, zostawię sobie to w ten sposób. Wywalę e, ich z rotacji, ponieważ nie chciałbym zadać jakiegoś strasznego damage'a. Jakbym wpakował Vegito na pierwszy slot, to ten damage byłby na pewno większy, więc sobie zostawię go w ostatnim slocie. Dobra. I w następnej rotacji... Kurde, najlepiej by było Vegetę zostawić w tym, w ostatnim slocie. W sensie te, tą moją kartę y, jako ten, jako Vegetę, a nie jako Goku. Także no zobaczymy, zobaczymy, yy, czy to wszystko wyjdzie zgodnie z planem. Będę mieć scouter, więc będę widział, w którym miejscu jest superka akurat, więc to się przyda. I dobra, to jest na cztery tury, to w sumie nie wiem, nie patrzyłem, w którym miejscu dokładniej użyłem tego Active Skilla. Okej, ten Vegito, mimo tego, że jakoś nie robił ataków, to i tak bije naprawdę mocno. Na szczęście jest u mnie na siedemdziesiąt dziewięć procent. No wiadomo, lepiej by było, jakby był na Rainbow. Ale nie, gra woliła, wolała mi dawać Gogetę S T R i to zdecydowanie. Bo mam go na ponad Rainbow, nawet jego T U R-kę chyba na linkach dziesiątych, więc... Mm, więc wiadomo. Yy, no, teraz za bardzo takich kart do linkowania nie mam. Yy, w sensie, no wiadomo, lubię linkować, linki trzeba wbijać, ale takie karty, żebym miał jakieś takie, mm, jakby to powiedzieć, większe zainteresowanie, to w sumie za bardzo już nie ma, jak tak pomyślę, bo co to będzie, no... Jakieś banerówki, co wlecą z summonów. Aktualnie mój team do linkowania to jest głównie Peppy Gals, więc aha. I T U R K Blue Boysów, w sensie A G L oczywiście. S T R to jeszcze nie, takiego farta w summonach to nie mogłem mieć. I co tam jeszcze? No nie wiem, jeszcze chyba tam będę linkować niedługo te Trunksy z Xenoversa i tak dalej. No to takie po prostu karty, co mi się rzucą w oczy i tyle. Jakieś takie banerówki, które wcześniej posiadałem do Kanfesty i reszta to jest na linkach dziesiątych. Więc yy, no, troszkę ta swoboda się zmniejszyła. Dobra, gdzie ty to? Superka w ostatnim slocie. Okej, dobra.
To zrobimy tak i nie powinienem jeszcze tutaj wykończyć, yy, więc tutaj dostaniesz te Rainbow Orby. Ty dostaniesz tutaj te, te tek i ty tutaj te fizyczne. Dobra, i myślę, że tutaj to już będzie końcówka. Myślę, że tutaj będzie już końcówka, zależy jak tam Gogeta i Goku polecą z tymi superkami. No tak, Gogeta miał tutaj, z tego co pamiętam, właśnie mm, tego e, boosta na atak z każdym Rainbow Orbem, tak? Dobrze pamiętam? Tak, i dodatkową redukcję obrażeń z każdym Rainbow Orbem. Okej. Także nie wiem, musiałbym sobie ich potestować yy, na wszelakich eventach, ale no aktualnie to jedna i druga karta jest naprawdę dobra, fajnie się nimi gra, są mocne, więc bezproblemowo, nie wiem. Jak ktoś woli Goku Blacka, to niech będzie Goku Black, niech będzie ktoś, co woli Blue Boysów, niech będą Blue Boysi. Jakiejś większej różnicy w sumie dla mnie nie ma. Chociaż ci mają dodge'a, to już zależy. Okej, ten friend tutaj, no wiadomo, na większej ilości duplikatów, pięćdziesiąt milionów też nieźle. Tutaj jeszcze przez to, że ten Goku daje tutaj superkę, Vegeta na końcu będzie miał dodatkowego supporta do defensywy, więc to też jest ważna rzecz. A ile Vegeta? osiemdziesiąt pięć? Okej, okej. Jeszcze to crit, additional, superka za pięćdziesiąt sześć. Lubię te animacje. Ugotowali z animacjami do Vegety. Goku trochę mniej. Dobra, cyk. Za sześćdziesiąt. No dobra, tutaj Vegeta pokazuje, że yy, ma tą swoją dumę <laughs> zdecydowanie. Yy, dobra. Superka na Vegetę? Show me. Nie miałeś jak tego dodżować, ale raczej double digits. Bez problemów, myślę. Dokładnie. Dobra, yy, już jestem tutaj na końcówce, ale w sumie mam tutaj możliwość dania kilku active skilli, których w sumie chwilę nie widziałem. Także niech będzie, jeszcze polecą te active skille i wtedy będę kończyć. Tutaj w Vegito wszystkie linki, więc też nieźle.
その目に焼き付けておくんだな。これがベジットの真の力だ。ファイナルカメハメハ。
Okej, akurat to nie starczyło, więc jeszcze użyjemy sobie active skilla Blue Duo. E, Blue Duo. Siedemrocznicowe, godów.
一丁
No i pięknie, takim K O screenem mogę zakończyć ten materiał. Pamiętajcie, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję jak nie macie. Yy, także jak zwykle życzę wam miłego dzionka, zapraszam was standardowo do Discorda, link jak zawsze w opisie. No i co, do następnego i tyle.